Serwus widzowie, dzień dobry, ja jestem Milky, a to kolejny odcinek na moim kanale z Palionowa i witam was przenajserdeczniej wszystkich, bardzo miło mi was widzieć i powiem wam, że wszyscy pięknie dzisiaj wyglądacie, naprawdę, powiem wam, że dziesięć na dziesięć, jesteście wszyscy przepiękni i naprawdę, no powiem wam, że jestem totalnie impressed, jestem pod wrażeniem, więc oby tak dalej. Mam nadzieję, że was wszystko w szkole bardzo w porządku i że jest, słuchajcie, super. Jeżeli nie, albo jeżeli coś się dzieje, to możecie pisać do mnie na Instagramie, może ja, uda mi się, może, słuchajcie, widzowie, wam odpisać i pomóc wam w jakichś sprawach, także nie bójcie się, e, ale co? My w dzisiejszym odcinku, <laughs> no, no nie jest zbyt pozytywny ten odcinek, słuchajcie, ostatnio są mega niepozytywne, ponieważ Palionobot przejął mi mój domek. Jeżeli widzieliście w poprzednim odcinku, no to wiecie, że faktycznie tak było. A, no i co widzowie, no i nie fajnie, bardzo nie fajnie. Ym, no oczywiście, mam tutaj rybkę, słuchajcie, rybkę skołowałam do naszej Daisy Crazy, o nie tutaj, tu jest przecież więzienie, e, więc słuchajcie, dajemy Daisy rybkę. Jak na razie śpię tutaj normalnie, widzowie, śpię tutaj w tym miejscu, w jakimś czarnym łóżku smutnym, sama zupełnie, bez żadnego okna na świat, ale jest tutaj przynajmniej dosyć ładnie, także nie ma źle. Czy to są jakieś itemki? Może nie ma. Okej, nieważne. W każdym razie nie widziałam niestety, co Palionobot wykminił u mnie, także musimy to dzisiaj sprawdzić. A jestem sama na serwerze, więc możemy to sprawdzić bez żadnej potki na niewidzialność i bez jakiegokolwiek problemu czy strachu, że umrzemy, wiecie o co chodzi, więc fajnie. Ale zanim to, wy zostawicie łapkę w górę, ponieważ tego jeszcze na pewno nie zrobiliście i na pewno też nie subskrybujecie, także przydałoby się, żebyście to zrobili. Mi będzie naprawdę mega miło i wbijajcie też na mojego TikToka i fun fact, mam Vinted, więc jeżeli byście chcieli kupić coś z mojego, coś z mojego Vinted i mieć takie ubrania, jak ja wcześniej miałam, no to wbijajcie. Vinted to jest Milka Czyna prawdopodobnie, także no, wbijajcie, słuchajcie, tam są powoli rzeczy dodawane, także zapraszam wszystkich przynajmniej serdeczniej. No i jeżeli byście chcieli na przykład autograf jakiś albo cokolwiek, no to napiszcie mi w komentarzu, znaczy przy składaniu zamówienia, to ja postaram się coś dla was ogarnąć, moi drodzy, a my... No way. Widzowie, tu było serduszko, które Szczypson na mnie zbudował. I on je zniszczył. Jak mógł zniszczyć serce mojego best friend? <laughs> Wow, ej, ale do dupy, w sensie jakby... Nie wiem nawet, co to jest, ale musimy to sprawdzić. Jest mi mega przykro, nie ma na pewno go, że nie ma. Ja pierniczę, no way. Okej, tu widzę, że się dużo zmieniło. Nie wiem, o co tu chodzi, szczerze powiedziawszy. Jest tu wszystko pozmieniane, są tu jakieś puszczone rzeczy. Kurza twarz. Kurza twarz, widzowie, ja pierniczę. Dobra, da się tu wejść, oczywiście, że się da. Czy to jest jakieś obserwatorium, widzowie, ja muszę to sprawdzić. Ojejku, ej, jest mi mega przykro, bo to było serduszko od Szczypsona. Ta, on tutaj zrobił sobie jakieś obserwatorium. Nie podoba mi się to. No widzowie, to jest kurde mój dom!
Niech on spada z niego. What? W ogóle z jakim prawem? Nie podoba mi się to. Nie ma takiej opcji, że on tutaj będzie mieszkał. No way. No way. Ej, jest mi mega przykro, bo on zniszczył coś, co jakby było ważne. Wiecie, jakby mimo wszystko rzeczy materialne mają jakąś wartość w sobie i pomimo tego, że nie powinniśmy się do nich przywiązywać szczególnie, ja raczej patrzę się na wspomnienia, no to no to jednak fajne byłoby, fajne było to serduszko, okej? Było naprawdę bardzo fajne i teraz jakieś jest wielkie obserwatorium i nie mam siły, naprawdę, aż mi jest przykro mi się zrobiło. Czekajcie, ja muszę iść spać. Nie chcę spać tam. Wolę spać, widzowie, aktualnie tutaj, ponieważ sam się boję. Jeszcze tutaj palionobot, kurde, wejdzie, albo to łóżko jest jakieś schakowane. Daisy, żyjemy, żyjemy. E, więc słuchajcie, widzowie, idę tutaj. Szczerze, dawno nie było mi tak przykro, jak w sumie jest teraz. W sensie, nie wiem, kurde, bele. Hmm. Ja nie wiem, co mam robić. Czy ja powinnam, widzowie, zniszczyć to obserwatorium? Czy palionobot może się wkurzyć na to? Ja, ja wiem, że ja miałam z nim porozmawiać dzisiaj, ale chyba nie jestem w stanie. No ja się, kurde, go boję. Widzowie, wiecie, jak to jest. No chłop ma, kurde, jest robotem, nie? Jakimś to takim potężnym. No zresztą sama go po raz pierwszy widziałam teraz. E, I trochę, no, jest to strach dla mnie dosyć spory, więc nie fajnie bardzo. Kurde bele. Ej, serio, nie wiem. Nie wiem, co mam w ogóle robić. Czy ja tam powinnam pójść? Eee... Jest tutaj ten robot, co nie? Wielki. Czy myślicie, że znajdę tam jakiekolwiek odpowiedzi na cokolwiek? Przecież on ma takiego robota, to po cholerę w ogóle do mojego domu przychodzi, widzowie. No co to ma być? Po co? Jakby ja tego nie rozumiem. Naprawdę, to jest... Dla mnie to jest coś, co jest mega niezrozumiałe, bo jakby z jakiej racji i po jaką cholerę on wbija do mojego domu? Do mojego domu, kurde! Jak on tutaj ma swój dom. Wielki, kurde, wielkiego palionobota to jest wybudowanego. Ja nie mogę. Przecież on tu widzi stąd wszystko, więc jakby nie czaję. Walić cię, walić cię, naprawdę. Dobra, zobaczmy, co tutaj się skrywa. Czy może coś, nie wiem, powstało nowego, coś ominęliśmy. Whatever, widzowie, naprawdę whatever. Nie wiem, kurde, tutaj są te ręce całe i tam jest, są jakieś te tabliczki. Chyba czekajcie, zejdźmy najpierw tutaj. Ja sobie tam podlecę. Dobra, idealnie. No i tutaj było jakieś to przejście, ale tam nie da się zejść na dół. Się wylecieć potem. Nie, tutaj jest drabinka teraz. Okej, zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, czy można tutaj potem wejść z powrotem, czy nie. I w ogóle fun fact, jeżeli chcecie zobaczyć, widzowie, jakim sposobem się ostatnio e, wywaliłam. E, o kurde, jednak nie wyjdziemy. To wbijajcie na mój kanał vlogowy. No, to jest mocny materiał. Dobra, słuchajcie, sprawdźmy tutaj to miejsce raz jeszcze i czy jest wszystko tak, jak powinno być. Eee, <laughs> dobra, więc tak, Yeti żyje, Bzyku żyje, Dave żyje, Dave, Palion żyje, Szczypson ma bekę, Milky żyje, Bobot działa. No dobra, jest to mega dziwne. Okej, wszystko jasne. Chciałam chyba, że tutaj coś jest więcej ukrytego. Nie, no tutaj nic nie ma, chyba że tam gdzieś coś wyżej, kurde, ale nie widzę. Chyba nie mam też... Czekajcie. Nie, no tam chyba nic nie będzie. Kurde, dobra, wejdźmy na górę. Czy jestem w stanie w ogóle podlecieć tam w jakikolwiek sposób? O. Kurde, chyba nie. <laughs> Dobra, czekajcie, zaraz to sprawdzimy. Co tu w ogóle jest? To jest to wyjście.
Ała. Widzowie, umrę. Albo i nie? Ło kurde, nie wiem jak ja przeżyłam ten upadek, ale to było niebezpieczne. Dobra, czekajcie, musimy jeszcze raz, słuchajcie, zrobić jakiś, jakiś ten, jakiś tutaj wyjście stąd, bo nie dam rady niestety tutaj nic zrobić. Musimy jeszcze raz wyjść, wejść do tego robota, który jest tutaj wejście. Kurde, Milki! Dobra, sorry, ja nie umiem po prostu latać elytrą i to wszyscy wiedzą. Kiedyś muszę przejść jakiś kult elitry, okej? To by się całkiem przydało, ale dobra, mniejsza. Ehm, pójdźmy teraz na tą drugą stronę i może tutaj coś więcej znajdziemy, nie wiem. Wydaje mi się, że w sumie nie, jak tej ręce nie było już nic, to tam również nic nie będzie, bo to jest nie ta ręka, sorry, trochę mi się pomyliło. Oła, fajnie, dwa serduszka, dobra. I co my tutaj mamy? Przysłać moich złych przyjaciół. Będzie nas bardzo wielu, następnie wysłać ich na palionowo. Hmm, co to znaczy złych przyjaciół? Są jakieś robociki kolejne? Nie wiem, kurde, co tutaj przyjdzie? Pralka? Kuchenka? <laughs> Mikrofalówka se przyjdzie? Kalkulator? Uuu, o, boję się, mega się boję. Dobra, widzowie, tak całkiem serio. No, trochę się boję, bo to jest dziwna sytuacja. Tutaj bardzo dziwna sytuacja, która mi się oczywiście mega nie podoba. Pójdźmy na górę jeszcze tego całego panelu sterowania, do tego, nie wiem, mózgu, może tam coś możemy zrobić. Ale no, nie, no, w sumie to jest bez sensu, bo chodzę tutaj jak debil, totalnie nic tutaj nie ma. A, nie wiem, widzowie, nie wiem, co mam robić, bo kurczę, denerwuje mnie to niesamowicie bardzo, widzowie. Okropnie mnie to denerwuje, bo nie podoba mi się y, fakt, iż on... Y, kurde bele, ja naprawdę po, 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 powinnam się nauczyć tą elytrą latać. Dobra, nieważne, zejdźmy tutaj. Tu jakiś w ogóle wybuch, nie wiem, o co tutaj chodzi. Szczerze, naprawdę, nie, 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 nie wiem, nie rozumiem tego, co tutaj się do końca odwala. Denerwuje mnie najbardziej to w tym wszystkim. Ja nie wiem, jak mam zaradzić i nie wiem, co mam zrobić, żeby zmienić tutaj losy tego Palionowa i no, przede wszystkim losy mojego domku. Czy ja powinnam serio z nim porozmawiać? Może ja tutaj mu zostawię jakąś tabliczkę. Dobra, wezmę te tabliczki. Kurde, w ogóle wywalę wszystkie te tabliczki. Nie ma tak, kurde, że Palionobot przejmuje ten dom. Nie przejmuje, słuchajcie. Nie przejmuję, bo to jest mój dom. Wbijamy tutaj. Zostawiam mu tabliczkę. Yy, siema. Tu Milki. I musimy pogadać. Pogadać o moim domu. Pozdro. Tak, widzowie, to jest, to jest dobra wiadomość dla Palionobota. Mam nadzieję, że on umie czytać. Nie wiem, czy powinnam może mu, nie wiem, jakimś tym, tym, jeden, jak to się nazywa? Jakimś liczbowym, kurde, tutaj y, przekazać to, tę informację, bo nie wiem, jak wygląda Palionobot i co on, co on w ogóle, kim on jest, jak on działa. Ale to się, tego się dowiemy, widzowie, na sto procent jutro, okej? Obiecuję wam, że jutro nie będę się bała i słuchajcie, wbijam po prostu do Palionobota i rozwalam razem z nim system i po prostu będzie z nim rozmowa. Nie Daisy, będzie rozmowa, poważna rozmowa, zjedz rybkę, a my idziemy na górę e, przygotowywać się na tą rozmowę. Nie wiem jeszcze, o czym z nim porozmawiam, nie wiem, jak mu to powiem, że ma wywalać z mojego domu. Mam nadzieję, że dam radę, e, a najwyżej zabiorę wodę i on się rozwali. O, taki jest plan, to jest dobry plan. Myślę, że to jest trzysta I Q player i zagranie. Także widzowie, ja kończę odcinek, przepraszam, że taki krótki, no ale słuchajcie, no nie ma co mówić, no co, co mam wam powiedzieć, Palionobot ogólnie zepsuł mi um, prezent, od, który dostałam od Filipa i mega niefajna, kurde, co tutaj się dzieje, mega niefajna sprawa, czy ja tutaj zabiłam coś?
Nie wiem. Mega niefajna sprawa. Dobra, wejdźcie, wejdźmy tutaj. Tutaj przynajmniej coś widzimy. Nie wiem, co mam z tym zrobić. Widzowie, piszcie mi komentarze. Ja tutaj się z wami żegnam. Do jutra. Widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Pamiętajcie o łapce, pamiętajcie o subskrypcji, o tym, że mam jeszcze kanał vlogowy. Także no, zapraszam bardzo serdecznie na ten kanał i do zobaczenia. Widzimy się później. Cześć.